No, nie sfilmowałem kraksy, ale to była <clears throat> prosta droga do dziury.
No to czemu nie skręcałeś?
Wpadłem do domu
No wpadłeś do dziury, bo nie kręciłeś, no.
i padłem. I mogłem.
<laughs> Wcale się nie przejął tym.
On pięknie zapikował twarzą w śnieg.
Padałem.
No spadłeś, tak.
Teraz musimy iść po Io, żeby wyciągnął go z dziury. To chodź, zjemy obiad i wyciągniemy go z dziury, dobra?
Dziury?
Tak, ale najpierw zjemy obiad, chodź.
Nie zjemy go.
Tak go wyjmiemy.
Nie zjemy go. Obiada nie zjemy go.
Aha, to najpierw to wyciągamy.
Ciągamy.
No to czekaj, tylko to odłożę, te twoje części odzieży, co ocalały, i będziemy wyciągać.
Ciągamy.
Uwaga!
Ciągaj.
Wyciągać, tak, a ty będziesz pchał.
Wow.
No to chodź.
Wow.
No. No, chodź tu za linę będziesz ciągnął. Chodź tutaj, tutaj.
Linę?
Tak, tu za linę.
Ta linę?
O, tak. Ciągnij tu za linę. No, o, o. Ciągniemy.
To nie mi.
No, ciągniemy. Mocno. Ciągnij jeszcze. Jeszcze mocno ciągnij.
O, nie mamy rady.
Nie masz rady. O, udało się. Uratowany.
A ja patrzyłem do drzwi.
Do tej dziury. No pokaż, jaka głęboka ta dziura. Wejdź do tej dziury. Pokaż, jaka duża. Do takiej dużej dziury wpadłeś. No, a ja nie nafilmowałem tego, jak ty wlatywałeś. To była piękna akcja. Chodź, teraz idziemy na obiad, dobra?
Nie, kota, kocica. Taka pućka. Taka, kotuje. Mama gotuje. Koci, koci, obiad.
No to chodź, idziemy.
Nie, nie idę.
Jak nie idziesz? Musisz iść, ja idę.
A ja nie.
Ale ja idę, chodź.
A ja nie.
Nie, to tu zostajesz? Dobra, to ja będę w domu jadł obiad, a ty tutaj siedź.